Jak się nieoficjalnie dowiadujemy, jesienią tego roku ma zostać zorganizowane referendum w sprawie odwołania burmistrza Mateusza Klinowskiego. Zapytamy mieszkańców Wadowic, co sądzą o jego rządach i czy wezmą udział w referendum. A słyszała pani o referendum w sprawie odwołania burmistrza Wadowic?
Słyszałam. Słyszałam.
Co pani o tym sądzi?
No nie wiem. <laughs> Cóż mi ten burmistrz, ani mi nie przeszkadza, ani, ani nic dobrego nie daje. No.
Jak pani uważa, że jego rządy są okej, czy?
No nie bardzo do końca.
Nie wezmę.
Dlaczego?
Bo wie pan co, był poprzedni burmistrz, był beznadziejny, ten też jest beznadziejny i taka jest prawda. I nie ma tutaj kandydata w tej chwili na burmistrza.
Na razie nie, bo za dużo ludzi chce go wyrzucić.
A dlaczego chcą go wyrzucić?
No właśnie nie wiem, nie. Na razie słucham, dlatego wolę nie mówić, bo nie wiem dokładnie, o co chodzi.
A panu odpowiadają rządy burmistrza Klinowskiego?
No mnie prawie wcale nie ma w Wadowicach. Ale z tego co wiem, to niestety dużo niezadowolonych.
Ja po prostu zastanowię się, czy wezmę udział.
Odpowiadają pani rządy burmistrza?
Proszę pana, ja się nie będę w tej sprawie wypowiadać, bo ja tutaj stoję i gdzie stoję i stoję.
Słyszał pan o, o, o tym referendum?
Wie pan co? Już powinno, żeby dawno go znieśli.
Mhm.
Bo to jest, wie pan co, jak on był kiedyś dziennik, dziennikarzem, to był bardzo dobry facet.
Mhm.
Dobry, bo wie pan, mieszkałem na działkach kiedyś, to mnie po prostu tak zalało, że koniec. Poszłem do niego, to kiedyś burmiszka była, to wie pan, mówi non stop chodź tylko do burmiszki, niech ci da. A teraz został on burmistrzem, wie pan.
Już zapomniał.
Już nie ma tego, co było, wie pan. Ja wchodzę do niego po mieszkania, to on mówi tak, żebym sobie mieszkanie kupił. Powinno, żeby już dawno odeszedł stąd z Wadowic.
To znaczy jedno, co nie pochwalam, to, że zabrał przystanek ludziom tam z góry gdzieś na, na dół Wadowic.
No nie wiem, zastanowimy się.
Chcecie, żeby był dalej burmistrzem, czy?
No nie wiem.
Nie będę się wypowiadać na to.
Czemu takie trudne pytania zadajecie?
<laughs> Czemu trudne? Podobają się panu rządy burmistrza, czy nie?
To znaczy, no... Chciałoby się, żeby było więcej i tak jak to burmistrz mówił, że chce dużo zmienić, lepiej działać i tak dalej, i tak dalej.
mhm.
Jeszcze bym go ciągnął dalej. Ja jestem radnym, trudno mi jest.
Nie będę się wypowiadać na jego temat.
Dlaczego?
A bo mam powody do tego.
<laughs> Nie zastanawiałam się jeszcze nad tym.
A podobają się pani rządy burmistrza?
Wie pan co, nie chcę się wypowiadać, dziękuję.
Jak najbardziej. Jestem za. Po prostu dla mnie to jest człowiek, który Jakby to powiedzieć, yy, nie da, pasuje po prostu na naszego burmistrza. Jest wiele krytyki na niego, wiele z człowiekiem i będę pierwsza, żeby co do referendum. Dla mnie pani burmistrz była o wiele lepsza, dużo się działo w Wadowicach, w tej chwili się nie dzieje nic. Żadnych koncertów, żadnych imprez dla dzieci, co były dotychczas.
Referendum weźmiemy udział jak najbardziej.
Nie chcę się wypowiadać.
Dziękuję bardzo.
Śpieszę się do pracy.
A to dziesięć sekund. Weźmie pani udział czy nie? Podobają się pani rządy burmistrza Klinowskiego?
No nie wypowiadam się.
Jedni cieszą się, że w Wadowicach jest więcej zieleni, inni są zdegustowani tym, że busy zostały zlikwidowane. Natomiast większość osób, które pytaliśmy, nie chciało odpowiadać na pytanie, czy wezmą udział w referendum w sprawie odwołania burmistrza Klinowskiego. Czyżby bali się swojego burmistrza? Jeżeli referendum się odbędzie, to czy burmistrz Klinowski pożegna się ze swoją posadą? O tym przekonamy się już na jesień.